Witajcie w kolejnym odcinku Pixel Gun 3D, nowe konto, gramy na telefonie, ja jestem Flothar, wy zostawiacie łapy w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Pixel Guna na kanale. Wbiłem sobie czwarty poziom, grałem sobie troszeczkę na spokojnie, kupiłem nową broń, okej, nie pokazałem wam tego, ale dzisiaj wam pokażę tą nową brońkę. Wy pamiętajcie także, że z kodem Flothar na G2 macie 3% zwrotu na zakupione gry i może otwórzmy sobie to jajko, bo tam pewnie coś czeka, jakaś fajna nagroda. Magic Egg, Magic Egg to jest chyba to najlepsze. Z tego lecą epickie potwory. Otwórzmy sobie jakąś darmową skrzynię. Miejmy nadzieję, że coś fajnego poleci. Miałem bardzo... Czekajcie, czy ja powinienem mieć głośno grę, jeżeli mikrofon mi także ją zbiera? Dobra, będę miał coś takiego. Gram oczywiście na swoim takim prywatnym telefonie, nie jest to żaden specjalny telefon do nagrywania, więc może być dziwnie, bo na przykład ktoś może zadzwonić, albo ktoś może napisać SMS-a i będę musiał po prostu to wycinać, ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Mamy jedną skrzynię do otwarcia z eventu, także sobie ją szybciutko otworzymy. Ja muszę jednak ściszyć tą grę, sorry za te problemy, że co chwilę coś tam zmieniam, ale wiecie, jak to jest, jak po prostu... <laughs> Nie wiem w sumie, co chciałem powiedzieć, ale witam, cześć. Pixel Gun 3D, link do pobrania gry jest w opisie, podobno jakieś nowe update'y, podobno da się grać bez problemu za darmo, co w sumie pisaliście, że teraz jest ok, chociaż, o, VIP account, widzicie? Rzucam kostką i od razu wiem, co dostanę, także VIP idealnie na odcinek będzie tutaj przygotowany i fajną mapę nową znalazłem, którą będę chciał wam pokazać. Weźmy sobie jeszcze resztę rzeczy, na przykład tak, VIP-a już nie potrzebuję, czyli to możemy usunąć, weźmy tak, tak i o, dobra. Proszę, żebym dostał golda, a nie części broni, bo wolę golda do... 100 golda, idealnie. Ej, co jest dzisiaj jakiś, kurde, się zapowiada naprawdę dobry odcinek. Weźmy jeszcze tak, VIP, VIP i może 5 części. I znowu oczywiście chcemy jak najwięcej golda, bo dzięki temu będziemy mieli jak najlepsze bronie. 10 golda, zawsze coś. I tak już jestem 110 golda na plusie. Weźmy jeszcze ostatnią nagrodę. To jest spoko, bo można po prostu sobie naprawdę fajne rzeczy za darmożkę zrobić. Dobra. I uwaga, ostatnie losowanie. Zaraz sprawdzimy co i jak. Wiadomo, uczę się cały czas grania na telefonie, więc mój skill nie jest zbyt duży, ale miejmy nadzieję, że z odcinka na odcinek będzie coraz lepiej. Galeria. Tak, miałem wam pokazać broń. Taką broń sobie kupiłem. Pencil Thrower. W sumie nawet nie wiem, czy ja nią grałem. No, <laughs> teraz sobie zdałem sprawę, że chyba ja tym kompletnie nie grałem. Mam 166 zł, czy mogę coś odblokować? Chyba... Co to jest? Ultimatum. Czemu mi się ta broń kojarzy, że ona jest jakaś taka totalnie kozacka i czemu ona kosztuje aż 700 diamentów? To mnie zastanawia. Backup, czy mamy tutaj coś ciekawego? W sumie mógłbym to sobie kupić. Albo właśnie, możecie zdecydować w komentarzach, co powinienem następne kupić. Czy na przykład czekać sobie na snajperkę, bo wiem, że na poziomie, to jest chyba 10, Prototype. Prototype, jeżeli nie wiecie, to jest jedna z lepszych snajperek, jakie są na początku dostępne, chyba że coś się zmieniło. Mówię, dawno ja nie grałem w Pixel Guna, mam jakieś jajko. Uuu, właśnie, to jest jajko. A, no super zwierzątko, nawet dwa jajka mamy.
Get a pet, husky. O, i mam magiczne jajo, co jest? Chyba jest więcej tych... Nie wiem, co się dzieje, ale to chyba będzie odcinek to będzie odcinek z wykluwania jaj, definitywnie. Wróćmy może do... Ja bym chciał moje zwierzątko zmienić. W ogóle tutaj mam jakieś zadanie. To jest spoko jest z tymi zadaniami. Winter set. Czy mogę coś tutaj zrobić? Nie, nie wiem. Gra mi pokazywała tak, jakbym miał jakieś dwie rzeczy do odebrania. O, za chwilę będę miał trzeci level Battle Passa i dostanę 20 zł, później jakieś skrzyneczki. No szkoda, że nie mam tego Battle Passa, ale może kiedyś to się ogarnie jeszcze. Zobaczymy, myślałem, że przerwałem sobie nagrywanie, a wezmę sobie nagrywanie do góry, wy tego nie widzicie. Dobra, klikamy Battle Now i pokażę wam tą moją fajną mapę, tylko czekajcie, co to jest. Muszę zabić 40 przeciwników, mamy nagrody razy 3, wszystko razy 3 i dostanę za to skrzynię i możemy grać tylko tymi brońmi. Wiecie co? Sprawdzimy to. Sprawdzimy. Może nie będzie tak źle. To jest oczywiście świąteczna mapa, już jest po świętach, ale o kurde, dobra, z trzeciej osoby gramy. Oj, oj, co to jest za broń? <laughs> Co to jest za broń, kurde? O, gościu spadł. Dobra, możemy się tutaj wybić. Muszę sobie przypomnieć, jak się w ogóle grało na telefonie. Przeładujmy sobie broń. I polecaliście mi, żebym sprawdził, jak się ta gra nazywa. Block Strike chyba? Nie. Czekajcie, taki Pixel Gun jest, tylko że on jest za darmo, tam są tryby jak w CS-ie, mnóstwo trybów jest, nie ma takiej zwariowanej grafiki, ale podobno też jest giera spoko. Ojejku, ja już widzę, że będzie problem z zadawaniem obrażeń z tej broni. Bo zobaczcie, że ta broń bardzo mało obrażeń bije. Ja w ogóle gościa... Ile ja muszę go uderzyć? Nie wiem, ile razy muszę go uderzyć tym nożem, żeby zrobić mu obrażenia, bo to jest troszeczkę dziwne, nie? Że właśnie nadal tego nie zmienili, że przeciwnika bije się 10 sekund jednego. Ja bym wolał właśnie, żeby wszedł taki patch. Możecie też się wypowiedzieć, co o tym myślicie. Żeby w końcu te fragi szybciej troszeczkę wchodziły. Zobaczcie, ja sobie... No strzelam w typa. Nie wiem, ile pocisków już w niego wystrzeliłem, ale ja pamiętajcie, że ja nie mam zbroi i we mnie też tak strzelają. I nic się nie dzieje, w ogóle muszę skina sobie zmienić. I w końcu asystę dostałem. Dwa magazynki na jednego typka. Mówię, to jest na pewno dla mnie do zmiany. Wątpię, czy to zmienią, ale fajnie, gdyby coś takiego było. I czasami jak się na przykład trafi gościu, gdzie ma broń kupioną za diamenty, to powiem wam, że jest ciężko. <laughs> Oj, ciężko, już grałem parę razy z takimi, to troszkę się denerwowałem, tak odrobinę. I właśnie, ja muszę tutaj zdobywać fragi, muszę 40 fragów zdobyć i wtedy będę miał dostępną skrzynię. Zobaczymy, ile za jedną mapę dostanę fragów, patrząc na to, że zabicie jednego typa to jest... O, dobra, jest. To jest jakieś 10-15 sekund strzelania bez przerwy na niego. Może przesadzam, ale rozumiecie, że nie jest to jakoś szybko. Ciekawe, czy asysty na przykład liczy jako fragi. Nie wiem, 3 asysty, jeden frag. O, w ogóle za mną cały czas gościu chodzi. Dobra, możecie by się... Halo.
Wow, ale emocjonująca walka. Nie, no mówię, ten tryb, gdzie mamy mniej HP, defeat. 15 pucharków za defeat, 615 pucharków w ogóle mam. Nie wiem, czy już skoczyłem do lepszej ligi, czy też nie. Nagrody są średnie, wbijemy na pewno dzisiaj piąty poziom i mam 3 fragi na 40. Czy ja chcę robić dzisiaj 40 fragów? No trochę to trwa, nie ukrywam. Kurde, mam troszkę dylemat, bo pewnie zeszłoby mi na tym, nie wiem, z 40 minut na zrobienie tych fragów, ale sobie pogramy na razie i później zdecyduję po prostu, czy chce mi się po prostu te fragi wbijać. Może gdybym miał inną broń, chociaż nie, dobra, to jest eventowa broń. Okej, to jest broń eventowa, więc jakby troszkę to trwa, dobra. Mamy już kolejnego fraga. Nice'u. I może pójdziemy... O, z tyłu ktoś... O, siema, Night. Wszyscy mają takie same skiny, te podstawowe. Ja będę musiał sobie zrobić tego mojego skina z Minecrafta, bo jest naprawdę fajniutki. Nie doktora Flotharusa, tylko tego, którego używam aktualnie. Jeżeli nie wiecie, to odpalcie jakikolwiek odcinek Minecrafta mój, to będziecie wiedzieli, jak wygląda ten skin. O, asystę mam. Czyli w sumie tu się tylko opłaca dobijać tak naprawdę tych gości. Żeby, wiecie, upewnić się, że dostanę nagrodę. Dobra, tu jest typek. Siema, siema. O, coś mu tam bije. <laughs> Coś go smyram tym. Ciekawe, czy na przykład jeżeli mam zbroję dostępną... Dobra, jestem z powrotem, no telefon mi dzwonił po prostu teraz, więc musiałem szybko zrobić cięcie. Właśnie to jest taki minus nagrywania na normalnym swoim telefonie, że czasami się dzieją takie rzeczy i na przykład mówiłem coś i w połowie zdania urwałem. I ja już nawet nie mam pojęcia, co ja mówiłem takiego. Ale coś wspominałem o tym, że po tej rundzie pójdę na normalną mapę i wtedy pokażę wam właśnie tą broń, którą kupiłem, ten Pencil Thrower. Może będzie jakimś kozakiem totalnym, może będzie słaba. Zresztą zobaczymy to, tylko sobie tą mapkę zagramy. Fajnie, że wygrywamy, bo dostanę 3 razy więcej nagród. I chyba 3 razy więcej pucharków, a pucharki, jak nie wiecie, to są bardzo ważne, bo wtedy dostajemy nagrody za kolejną ligę i dostajemy diamenty, jajka chyba jakieś jeszcze, z tego co pamiętam. Także może być, te nagrody mogą być naprawdę spoko. Dobra, zmieńmy sobie broń. Cyk. A może ciebie? Może ciebie? Może ciebie? Uwaga. Udało się. Udało się. Zdobyliśmy fraga. 8-5. Troszkę zaczynają nadrabiać, co mi się nie podoba, bo to musi być pewniaczek. Dobra, jest headshotik dla mnie. Czemu Mr... Chwila, było tam, że Mr. Fire... Czy ja mam nick Mr. Fire? Nie, no niemożliwe, że znowu jest ten problem. Nie, no jestem prawie pewien, że ja mam nick Flothar. Gadam pewnie teraz głupoty, ale czasami miałem w Pixelgunie ten problem, że ktoś miał takie samo ID konta jak ja i po prostu mógł zapraszać różne osoby do klanu. Mówię, tam dziwne rzeczy były z tym Pixelgunem. Myślałem, że już to ogarnęli. Zaraz się przypatrzę dokładnie. Nie, Flothar, dobra, wszystko jest w porządku.
Już myślałem, że mam jakiś zmieniony nick znowu. O, dalej najcie. Jest. Nie, ale asystę. Kurde, nie chciałem asysty. Ja chciałem co innego dostać. Dobra. Chciałem fraga dostać, bo przecież tutaj chodzi tylko o fragi. I wtedy chyba dostaje się tą skrzynię poziomu drugiego. Chociaż z drugiej strony, no co ja może z tej skrzyni polecieć? Polecą mi 10 części jakiejś tam broni albo czegoś takiego. To już nie są te stare skrzynki, gdzie mogła polecieć jakaś broń. Teraz dostajemy części broni i musimy sobie ją skraftować. Niby to jest na dłużej lepsze, ale jeżeli ktoś, tak jak ja, nie gra zbyt dużo w tego Pixel Guna, no to jest troszkę gorzej dla niego. O, dobra, tutaj mamy jakiegoś delikwenta. Mówię, przeszkadza mi to, nie będę was kłamał, przeszkadza mi to, że tak długo się po prostu strzela w tych przeciwników i tak mało obrażeń my robimy. O, 150. 150. <laughs> Pięknie. Jestem nawet pierwszy w tej lidze. Okej, dawać, dawać, dawać więcej. 9 kluczy. A czekajcie, czy ja dostałem... Czy ja dostałem nagrody za VIP-a? Wydaje mi się, że nie. Nie dostałem deathmatch. Co to jest za tryb? Tararararararara. Move speed decreased. Only weapons from heavy special melee. No, nie, to ja nie chcę tego. <laughs> O, nie chcę tego, bo ja wiem, że mi pójdzie dość słabo w tym. Na tym, no to weźmy sobie może Toy Factory? Challenge complete. Czekajcie. I mamy trzeci poziom. Dostałem 20 golda. Nice. Nice, dobra, odbierzmy tą nagrodę. W sumie, jak mogę, to ją odbiorę i leci multiplayer, to battle, armory. O, kolejne jajko mam do wyklucia. Nawet nie sprawdziłem tego. Bestiariusz, level pierwszy, czekaj, ty masz 4. Respawn 12. Czy one czymkolwiek się różnią na początku? Dobra, wezmę ciebie, bo jesteś rzadki. I chciałem jeszcze zbroję, 55. Upgrade. Dobra, nice. Mamy przynajmniej jakąś tam zwykłą zbroję, maski. To wszystko widzę, że jest nadal za diamenty. Mogę na przykład kupić coś takiego, bo widzę, że nie kosztuje to zbyt dużo. Także fajnie. O, double jump, buty z double jumpem. Pamiętam, mam na swoim normalnym koncie. W ogóle tam pisaliście, żebym zrobił normalne drugie konto, ale no właśnie to jest drugie konto. Jakby nie wydaję tutaj kasy, nic. Więc mam jasny dostęp do tego swojego starego konta, ale no gram cały czas na tym i tutaj jakby nie ma żadnych takich specjalnych bonusów, nic takiego i mogę w końcu przetestować. Okej. Uuu, czyżby ten typek miał mało HP, czy po prostu ja jestem takim kozakiem, że tyle obrażeń mu zadaję? Proszę, proszę, proszę.
A, nie wiem. Nie wiem, czy właśnie ta broń jest dobra. Czy znowu będzie trzeba pół magazynka typka wystrzelić. O, tu mamy jakiegoś delikwenta, tylko że on miał tą ochronę. Dobra, o wiele lepiej jest. On miał tą ochronę przed, wiecie, zabójstwem nowych graczy. O kurde, taki sklepik. Gun shop. Ładnie to wygląda. No, ale ta broń naprawdę fajnie się zapowiada. Wejdźmy sobie na górę, może kogoś ustrzelimy tutaj. O, mamy... O jest. Dobra, rzucę granat. Tutaj, w tego. Ma dobry attack speed. Tam w ogóle na górze jest typek. Tylko że, no właśnie, z celnością tej broni jest troszkę gorzej z tego, co widzę. Aha, chyba że po prostu mam... Blokowała mnie ta balustrada. Nemesis. Double kill. Dobra, musimy to wygrać. Ten mecz muszę wygrać, bo ja muszę zdobyć pierwsze miejsce w lidze i wtedy dostanę awans na kolejną ligę. Zresztą za chwilę zobaczymy, którzy jesteśmy w tej lidze. Dobra, 2 minuty zostały do końca meczu, tu jest kolejny. Nie, okej, ta broń jest fajna. Ta broń już mi się podoba. Widzicie, jaka jest różnica pomiędzy poprzednim meczem a tym? Że tutaj, ja wiem, że gościu jest tu za mną, <laughs> nawet dwóch było, ale tam no jeden magazynek po prostu i gościowi nic się nie działo. Tutaj 5-6 strzałów i gościa nie ma. A będę chciał na pewno się nauczyć grać snajperkami, bo pamiętam na tym drugim koncie, tylko że wiecie, ja tam grałem na emulatorze, więc było troszkę łatwiej. Ale właśnie było tak, że jeden strzał w gościa i gościa nie było tym prototypem na początku. Więc będę chciał to powtórzyć. Zobaczymy z jakim skutkiem. O, granat. Oj, oj, oj. Jest. Co jest nie tak? Czekajcie. Jeżeli tutaj stoję... Aha, to ja w gościa nie trafiam. Z jakiegoś dziwnego, niezrozumiałego dla mnie kompletnie powodu. Dobra, granacik. Siema. Oj, nie, nie tutaj ten granat miał polecieć, ale kolejny headshotcik. 33 HP. Aj, no nie udało się. Jeżeli mówię, mikrofon coś tam zbiera jakieś dźwięki, to sorry. Ja też staram się przyciszyć na maksa grę, ale też musicie cokolwiek słyszeć. Właśnie z gierki bezpośrednio. O, tam jest na górze, chodź. No nie, nie udało się. To może ciebie. Może ciebie. Super. 19-11 minut, a do końca idealnie powinno wyjść. I nie wiem, na jaką broń kolejną zbierać. Mówię, możecie mi śmiało powiedzieć, czy warto zbierać na prototypa, chociaż on jest dopiero na 10. poziomie, czy coś innego warto jeszcze kupić. Będę się was słuchał, bo dawno mówię, dawno nie grałem, więc dużo się pewnie pozmieniało. Na razie się gra bardzo przyjemnie. Nie mam jakiegoś uczucia, że po prostu odstaję od tych graczy, mimo że nie wydałem złotówki. Pewnie później, wiecie, będą problemy. Ale to wszystko w swoim czasie. Oj.
No i jeden minus tej broni, że ona tak strzela jakby od dołu i czasami się te pociski blokują. Dobra, double kill. Chodź tutaj. Dzięki, super soldier. O, zwierzątko. No właśnie, przecież ja nie muszę nawet strzelać, a wystarczy, że naceluję na przeciwnika. A ja cały czas próbuję... Okej, <laughs> cały czas próbuję strzelać i nie do końca mi to wychodzi. W ogóle strzelcie łapę w górę, jak teraz oglądacie ten film. To będzie dla mnie znak, że dotarliście do tego momentu, ok? Możemy się tak umówić? Tak, raz w tygodniu chciałbym wrzucać odcinki Pixel Guna. Nie wiem, jak się na to zapatrujecie. 50 pucharków. Nice, 1000 już mam. Ja mam drugie miejsce w lidze. Dobra. Kluczyki dostałem. O, 80 expa. Super, super, super. I mamy piąty poziom. Też na pewno dostanę jakieś nagrody za piąty poziom. Deadly Games, Parkour Challenge. No i mamy jakieś tam, wiecie, nowe rzeczy do naszego lobby do ulepszania, plus jakieś tam bronie mi się odblokowały, ale ja chciałem sprawdzić, który jestem w turnieju. Jestem drugi, a potrzebuję 1200 pucharków, aby przejść na ligę wyżej. I ile mam czasu? Nie, w sumie chyba nie ma tutaj. A, za jeden dzień się to kończy, więc wiecie co? Ja pójdę szybko rozegrać jeszcze jeden meczyk i widzimy się już pod koniec tego meczu. Już wam nie będę go pokazywał, bo ten odcinek troszkę trwa, także dosłownie do zobaczenia za chwilkę. Dobra, jestem z powrotem i słuchajcie, wbiłem szósty poziom w międzyczasie. Mam dwie skrzynie eventowe do otwarcia, także sobie to właśnie teraz zrobimy 21 skrzyneczek. I czy coś jeszcze udało mi się wbić? A, mam 1231 pucharków, więc się kwalifikuję do przejścia na wyższą ligę. W ogóle nie wiem, musiałem chyba z 4 mecze rozegrać, żeby wbić te 1200 pucharków, ale lecimy z openingiem na sam koniec, także 10 kluczy, jedna skrzynia taka kosztuje. Zobaczymy, może coś ciekawego poleci. Uuu. O kurde. Ej, to jest... Wow, dostałem? <laughs> Dostałem w końcu super rzecz ze skrzyni. Co jest? Nawet nie sądziłem, że to jest możliwe. Wiecie, to nie są części, tylko dostałem jakieś zwierzątko. Nie mam w sumie pojęcia, czy to zwierzątko jest dobre. Zaraz sobie pety? I gdzie są moje... <gasps> Okej. Dobra, mam legendarnego zwierzaka. Niby nic takiego, ale powiem wam, ja się cieszę. Także jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić. Pewnie niedługo nagram kolejny odcinek z Pixel Guna, bo przyjemnie się gra. Dwa poziomy dzisiaj wbite, zobaczymy, co będzie dalej. A na razie dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia, cześć, hej!